Po 2 latach przerwy spowodowanej pandemią koronawirusa mogliśmy się zgromadzić na ulicach naszego miasta na tej wielkopostnej drodze krzyżowej. Tradycją piątego tygodnia Wielkiego Postu jest to, że krzyże w naszych kościołach są przysłonięte. Droga krzyżowa Jezusa, którą dzisiaj poszliśmy, jest w pewnym sensie spojrzeniem naszym za tą zasłonę krzyża. Spojrzenie za tą zasłonę najpierw, żeby zobaczyć tego, który na krzyżu umiera, który będąc Bogiem uniżył samego siebie, przyjął postać sługi i stał się posłuszny we wszystkim. Dlatego Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię, które jest ponad wszelkie imię. W tym imieniu Jezus jest nasze życie, nasze zbawienie, nasze ocalenie, ocalenie świata, ocalenie wszystkich, którzy w krzyżu Chrystusa odnajdują swoją nadzieję. Ta droga krzyżowa w tym roku w swoich rozważaniach, jak słyszeliśmy, przenosi nas w serce niepokoju, wojny, nienawiści, śmierci. Przenosi nas w duchu tam, na Ukrainę, abyśmy stawali razem przy tych, którzy cierpią, abyśmy poprzez naszą modlitwę i poprzez czyny miłosierdzia wychodzili im z pomocą. Na początku Wielkiego Postu papież Franciszek wzywał nas, byśmy w czynieniu dobrze nie ustawali. Prosił, nie ustawajcie w pokucie, nie ustawajcie w modlitwie, nie ustawajcie w czynieniu dobra. Chcemy wszyscy jeszcze raz przyjąć te słowa pod koniec Wielkiego Postu, jako ciągle aktualne wezwanie. Siostry i bracia, nie ustawajmy w modlitwie, zwłaszcza za tych, którzy cierpią, którzy umierają rozrywani bombami i granatami. Nie ustawajmy w modlitwie o pokój, prosząc Boga o zmiłowanie, o nawrócenie dla rosyjskiego agresora, o powstrzymanie tej okrutnej wojny. Nie ustawajmy w czynieniu dobrze.
Otwierajmy nasze serca, otwierajmy nasze dłonie. W tym okresie Wielkiego Postu tak wiele mamy ku temu okazji, także bardzo konkretnych. Przecież przeszło 2,5 miliona mieszkańców Ukrainy żyje pośród nas. Przychodzimy im z codzienną pomocą. Chcemy być blisko nich. Chcemy rzeczywiście nie tylko ich w Polsce ugościć, ale chcemy być razem z nimi solidarni, pomagając im w przetrwaniu tego trudnego czasu, niosąc im otuchę i nadzieję. Dlatego w czynieniu dobra nie ustawajmy. Nie ustawajmy w naszych codziennych trudach, nie ustawajmy w naszym nawróceniu serca ku temu, który jest naszym życiem i naszym zmartwychwstaniem. Wchodzimy tą drogą krzyżową w tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Przed nami niebawem Wielki Tydzień, Niedziela Palmowa i kolejne dni męki, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana. Wszystkich zachęcam, byśmy wchodzili w te misteria z nadzieją i odwagą. On za nas umarł i zmartwychwstał. Jest Bogiem z nami. Nie jakikolwiek Bóg, ale ten Bóg, który jest źródłem naszego życia i naszej nadziei. Jezus Chrystus, nasz Pan zmartwychwstał. Niech w tym duchu każda i każdy z was przyjmie to Boże błogosławieństwo. Niech odnajduje w nim źródło nadziei. Niech to będą te rozpostarte dłonie Boga nad tym światem, który tak bardzo tych dłoni Bożych potrzebuje. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.